Zakon Bonifratrów w Polsce prowadzi pięć domów opieki dla osób psychicznie i umysłowo chorych. W sumie jest to około czterystu osób. Chcemy w tym roku przygotować paczki świąteczne dla naszych podopiecznych Fundacji Bonifraterskiej. Prawie trzysta osiemdziesiąt pięć osób mieszkających w domach pomocy społecznej i domach opieki, rozlokowanych w kilku miejscach w Polsce. To ludzie chorzy, niepełnosprawni fizycznie i umysłowo, starsi, samotni. Dla nich świąteczna paczka jest znakiem, że ktoś o nich pamięta i troszczy się o nich. Wartość każdej paczki będzie wynosiła około stu złotych, więc potrzebujemy zebrać ponad trzydzieści osiem tysięcy złotych, by obdarować wszystkich naszych podopiecznych. Święty Jan Boży całym swoim życiem uczył, czym jest bezwarunkowa miłość i troska o najbardziej potrzebujących. My także czynimy dobro, aby przedświąteczne gesty stały się źródłem nadziei i poczucia, że nikt nie jest sam. Bonifratrzy codziennie modlą się za darczyńców, prosząc o błogosławieństwo dla wszystkich, którzy wspierają nasze dzieła. Bardzo Wam dziękujemy za wszystko, co robicie dla naszych podopiecznych.